Państwo Watykańskie, położone w sercu Rzymu, jest latarnią wiary dla milionów ludzi na całym świecie. To więcej niż tylko jednostka geograficzna, to epicentrum Kościoła katolickiego. Jego historia to bogaty gobelin, utkany z nici sztuki, kultury i wiary, sięgający wieków wstecz. Wpływ Watykanu wykracza poza granice religijne, dotykając globalnej polityki, sztuki i dziedzictwa kulturowego. W jego murach znajdują się nie tylko bezcenne artefakty, ale także wieki zgromadzonej wiedzy i władzy. Dla gorliwych katolików Watykan ma głębokie znaczenie duchowe. Jest siedzibą papiestwa, następcy świętego Piotra, uważanego za pierwszego papieża. Pielgrzymi z całego świata gromadzą się na placu świętego Piotra, szukając błogosławieństwa i duchowego ukojenia. Samo powietrze wibruje namacalnym poczuciem oddania i historii. To miejsce, w którym wierni przychodzą, aby poczuć się bliżej Boga. Jednak, jak każda instytucja o tak trwałej władzy, Watykan nie jest pozbawiony tajemnic. Za jego świętą fasadą kryją się szepty o tajnych stowarzyszeniach, tajnych operacjach i ukrytym wpływie. Niektórzy uważają, że te ukryte machinacje trzymają prawdziwe lejce władzy, kształtując globalne wydarzenia z cienia. Teorie spiskowe mnożą się, twierdząc, że Watykan jest zamieszany we wszystko, od manipulacji finansowych po tłumienie starożytnej wiedzy. Chociaż wiele z tych twierdzeń pozostaje niepotwierdzonych, urok nieznanego utrzymuje się. Historyczna głębia Watykanu i jego nieodłączna tajemniczość czynią go podatnym gruntem dla spekulacji. To właśnie ta intrygująca mieszanka wiary, historii i tajemnicy wciąż zniewala wyobraźnię, wciągając nas w świat szeptów i cieni. I niewiele organizacji w Kościele katolickim wzbudza tyle intryg i spekulacji, co Towarzystwo Jezusowe, bardziej znane jako Jezuici. Założeni w tysiąc pięćset czterdziestym roku przez Ignacego Loyolę, hiszpańskiego żołnierza, który został mistykiem, jezuici szybko zyskali na znaczeniu. Ich niezłomne oddanie edukacji, pracy misyjnej i niezachwiana lojalność wobec papieża wyróżniały ich. Jezuici odegrali kluczową rolę w powstrzymaniu fali reformacji protestanckiej, zakładając szkoły i uniwersytety w całej Europie. Zaangażowanie jezuitów w rygor intelektualny i dyscyplinę przyniosło im zarówno podziw, jak i podejrzenia. Ich wpływy wykraczały poza sferę religijną, przenikając krajobraz polityczny jako doradcy królów i cesarzy. Jezuici byli znani ze swojej erudycji, a ich wkład w naukę, matematykę i astronomię pozostawił niezatarty ślad w historii.
Badali nieznane terytoria, szerząc Ewangelię w odległych krajach i zanurzając się w obcych kulturach. Jednak ich wszechobecny wpływ podsycał podejrzenia i strach w niektórych kręgach. Krytycy oskarżali ich o ambicje władzy doczesnej, szepcząc o ukrytym planie za ich pobożną fasadą. Surowa struktura hierarchiczna jezuitów, której kulminacją była absolutna władza generała zakonu, dodatkowo podsycała te obawy. Ta aura tajemnicy, w połączeniu z ich niezaprzeczalnym wpływem, ugruntowała ich miejsce w teoriach spiskowych na wieki. Mimo okresów intensywnych prześladowań, a nawet kasaty, zakon jezuitów przetrwał. Dziś pozostają potężną siłą w Kościele, znaną ze swoich instytucji edukacyjnych i zaangażowania w sprawiedliwość społeczną. Jednak szepty trwają, co świadczy o nieustającym zainteresowaniu tym enigmatycznym zakonem. Ich historia, spleciona z niezaprzeczalnymi osiągnięciami i mrocznymi oskarżeniami, wciąż fascynuje i podsyca spekulacje. Jednym z najbardziej trwałych i intrygujących mitów otaczających jezuitów jest koncepcja czarnego papieża. Ta mroczna postać, spowita tajemnicą i szeptana w kuluarach, ma być prawdziwą władzą stojącą za papiestwem. Sam termin czarny papież jest obciążony złowieszczymi konotacjami, przywołując obrazy ciemności i ukrytej kontroli. Legenda głosi, że czarny papież to nikt inny jak generał zakonu jezuitów, najwyższy rangą członek zakonu. Ta osoba, zawsze ksiądz jezuita, dzierży ogromną władzę w towarzystwie Jezusowym, odpowiada bezpośrednio przed papieżem, ale mówi się, że jego wpływy sięgają daleko poza mury Watykanu. Teoretycy spiskowi uważają, że czarny papież kontroluje rozległą sieć agentów i informatorów, manipulując globalnymi wydarzeniami, aby realizować cele jezuitów. To przekonanie podsyca tytuł generała zakonu, czarny papież. Ten przydomek wynika z prostego faktu, że generał zakonu tradycyjnie nosi czarną sutannę, w przeciwieństwie do białej sutanny papieża. Jednak ten pozornie niewinny szczegół został wykorzystany przez teoretyków spiskowych jako dowód złowrogiej rzeczywistości. Wskazują na historyczny wpływ jezuitów i ich zamiłowanie do tajemnicy jako dowód ich ukrytej ręki kierującej sprawami świata. Chociaż koncepcja czarnego papieża kontrolującego świat z cienia jest z pewnością fascynująca, brakuje jej wiarygodnych dowodów. Jezuici, choć niewątpliwie wpływowi, działają w ramach Kościoła katolickiego. Papież pozostaje najwyższą władzą i nie ma dowodów na to, że jakaś mroczna postać pociąga za sznurki zza kulis.
Intryga otaczająca strukturę władzy w Watykanie nie kończy się na czarnym papieżu. Teoria spiskowa rozszerza się o dwie kolejne postacie, białego papieża i szarego papieża. Razem ta trójka rzekomo tworzy triumwirat, a ich wpływy splatają się w złożoną sieć władzy. Biały papież to po prostu oficjalny, publicznie uznany papież, głowa Kościoła katolickiego. Jest duchowym przywódcą milionów, a jego oświadczenia mają wagę w sprawach wiary i moralności. Jednakże, zgodnie z teorią, biały papież jest tylko figurantem, pionkiem w znacznie większej grze organizowanej przez pozostałą dwójkę. Szary papież jest postacią bardziej mglistą. Mówi się, że jest to starszy, bardzo wpływowy jezuita, często były generał zakonu. Jego mądrość i doświadczenie, zgromadzone przez dekady w zakonie, czynią go potężnym doradcą, nawet na emeryturze. Szary papież działa za kulisami, szepcząc do ucha osób u władzy, subtelnie kształtując decyzje. Ta teoria przedstawia Watykan jako siedlisko intryg i manipulacji, gdzie nic nie jest takie, jakim się wydaje. Biały papież, symbol pobożności i autorytetu duchowego, staje się zwykłą marionetką. Prawdziwa władza spoczywa w cieniu, dzierżona przez czarnego i szarego papieża, a ich prawdziwe motywy są owiane tajemnicą. Chociaż idea papieskiego triumwiratu jest z pewnością intrygująca, ważne jest, aby pamiętać, że jest to tylko teoria. Nie ma konkretnych dowodów na istnienie tej mrocznej struktury władzy. Watykan, jak każda duża instytucja, ma swoją wewnętrzną politykę i walkę o władzę. Jednak sugerowanie, że jest kontrolowany przez tajną kabalę, to krok za daleko, nie poparty żadnymi wiarygodnymi dowodami. Dziedzictwo tej starożytnej cywilizacji jest, cóż, spowite tajemnicą. To, co wiemy, jest poskładane z fragmentów, szeptów z dawnych czasów. Każde odkrycie dodaje element do układanki, ale pełny obraz pozostaje nieuchwytny. To jak próba przeczytania książki, z której, no wiecie, brakuje połowy stron. Tajemnice, które pozostają, wciąż intrygują i inspirują uczonych i poszukiwaczy przygód. Jakie sekrety leżą pogrzebane, czekając na odkrycie? Czas pokaże. Niektórzy uważają, że garstka elitarnych rodzin trzyma lejce władzy nad światem. Twierdzą, że rodziny te zgromadziły niewiarygodne bogactwo i wpływy, co pozwala im kształtować politykę i gospodarkę na swoją korzyść. Ale czy tak jest naprawdę? Czy to tylko kolejna przekonująca narracja, która upraszcza złożony świat? Przyjrzyjmy się dowodom i zobaczmy, co możemy odkryć.
W dzisiejszym świecie odróżnienie faktu od fikcji może być dość trudne. Wraz z rozwojem mediów społecznościowych i rozprzestrzenianiem się dezinformacji, nasze postrzeganie jest często kształtowane przez narracje, które mogą nie być do końca dokładne. Kluczowe jest kwestionowanie źródeł naszych informacji i zrozumienie motywacji, które za nimi stoją. Tylko wtedy możemy ukształtować bardziej zrównoważony pogląd na otaczający nas świat. Jest coś z natury fascynującego w tajemnicach, prawda? Myśl, że istnieją ukryte prawdy czekające na odkrycie, może być niezwykle pociągająca. Ta ciekawość napędza nas do poszukiwania informacji, łączenia kropek i odkrywania tego, co kryje się pod powierzchnią. Ale dlaczego tak bardzo pociągają nas te tajemnice? Być może to dreszczyk emocji związany z nieznanym, a może nadzieja, że zrozumienie tych tajemnic da nam poczucie kontroli w nieprzewidywalnym świecie. W epoce, w której informacja jest obfita i łatwo dostępna, rozwaga staje się ważniejsza niż kiedykolwiek. Niezwykle ważne jest, aby podchodzić do każdej informacji z krytycznym nastawieniem, kwestionować jej ważność i brać pod uwagę szerszy kontekst. Czyniąc tak, możemy poruszać się pośród szumu informacyjnego i znaleźć prawdy, które mają znaczenie. Zadeklarujmy więc, że będziemy rozważnymi konsumentami informacji, zawsze starając się oddzielić fakty od fikcji.